Szczęść Boże. Chciałem się króciutko podzielić tym, co pracuje we mnie i pozostało we mnie w, po weekendzie liderów męskich inicjatyw, który miał miejsce dwudziestego szóstego do dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli teraz to jest dwa tygodnie temu. Głównym mówcą był tam Bill Moyer. I to, co we mnie tak mocno pracuje, nie tylko zostało, ale pracuje i gdzieś popycha mnie do działania w pewnym kierunku, to, to tak są trzy, trzy rzeczy. Pierwsze to cel istnienia grupy męskiej w parafii. No to ten cel, jak zdefiniował go Bill Moyer, to tym celem jest czynienie uczniów. Czyli taka grupa nie spełnia swojego zadania, jeżeli, jeżeli osoby, które tam są, tak, po jakimś czasie same nie, nie mają pragnienia i jakichś umiejętności też wypracowanych w tym, aby pozyskiwać kolejnych mężczyzn do takiej grupy no i ogólnie do pozyskiwania mężczyzn dusz dla Jezusa. Czyli właśnie, no i też pytanie do mnie, dla mnie, tak, też było takie bardzo, no chyba najważniejsze pytanie właśnie, czy ja jestem uczniem, jak wygląda u mnie kwestia tego, czy w ostatnim roku właśnie pozyskałem jakiegoś ucznia dla Pana Jezusa. No myślę, że to najważniejsze pytanie na tych rekolekcjach i ono tak naprawdę yy, najwięcej mi po- powiedziało i wytycza właśnie jakiś kierunek dalszego działania i dalszego postrzegania też grupy mężczyzn Świętego Józefa w parafii mojej. Ważne było też dla mnie to, że usłyszenie informacji czy, czy takiego zachęty do tego, że żeby grupa mężczyzn miała taki zespół liderów, tak, żeby nie być w tym samemu. I tutaj kon- konkret jest taki, że, że właśnie już widzę kilka osób, które, którym będę chciał się spotkać i e, kilka osób z grupy, które już przychodzą na spotkania w mojej parafii.
i z którymi właśnie chciałbym współpracować tak ściślej. Także to jest druga rzecz, a, a trzecia, no kwestia właśnie nazwania tych etapów, na których jest osoba, może być osoba wierząca, etapów, czyli takich jak tam były te cztery, cztery etapy. Pierwszy to był ocalenie, potem przywrócenie, potem czy też odbudowa, potem aktywizacja i na końcu posłanie. I tutaj no, fajnie, że to tak nadaje taką pewną strukturę, jeśli chodzi o też relacje, relacje, w których, w których właśnie no, chcemy tych uczniów pozyskać. W sensie, jeżeli wiemy, na jakim etapie jest dana osoba, tak po prostu widać z, z tego, co mówi, tak, w jakim gdzieś punkcie jest i co robi, no to też wiemy mniej więcej jakby co może na tym etapie być, jeśli chodzi o pewne zachęty czy propozycje dla tej osoby, co może taką osobę właśnie na tej drodze gdzieś do przodu posunąć, a, a co może, nie wiem, może wystraszyć albo zniechęcić, jeżeli jakby chcielibyśmy jakieś etapy tutaj przeskakiwać. I ta ważna informacja właśnie, że warto zapraszać do tak bezpośrednio kogoś do grupy męskiej parafii, jeżeli jest ona już na tym etapie trzecim aktywizacji, bo jeżeli przyjdzie wcześniej, to mogłaby się, będąc na przykład na tym etapie ocalenia, to może się zniechęcić. Znaczy może się zniechęcić, może zobaczyć, czy uznać, że to, co tutaj widzi, czy słyszy, to jest dla niej obce po prostu i nie będzie się dobrze czuła. Tak? I tu oczywiście spotkania są otwarte, więc wiadomo, każdy może przyjść, ale jest to jakaś, jakaś jednak taka wskazówka dotycząca mm, tych relacji też jeden na jeden, które właśnie no też ta, ta kawa, o której mówił Bill, i ta wędka, którą mamy zarzucać, i czyli tak jak Pan Jezus łowił uczniów indywidualnie, tak? Nie, mów, nie mówił po prostu apostołów. Nie, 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 nie przyszedł i nie powiedział, kto chce zostać moim apostołem, niech idzie za mną. No już pomijając to, że to właśnie Pan Jezus wybierał, ale to jest specyficzna sprawa, natomiast robił to indywidualnie, po imieniu i to jest, to jest, i to o tym mówił właśnie Bill, że, że my też tak naprawdę nie możemy łowić siecią, tak, tylko, tylko właśnie na, na wędkę i to powoli. Czyli to mi właśnie mówi o tych relacjach indywidualnych.
Co tak naprawdę jest gdzieś w, jakby w tym wyobrażeniu, czy też w moim sposobie funkcjonowania jest mi po prostu bliskie, a tutaj jakby jeszcze zostałem w tym utwierdzony, ale też no, dużo takich informacji bardzo przydatnych usłyszałem o tym. No i ten obraz tej, tej kawy, tak, i wędki, no, będzie mi towarzyszył, myślę, bardzo, bardzo długo. Także no, w bardzo dobrym momencie, myślę, na tę rekolekcję trafiłem. No i poprosiłem Ducha Świętego w czasie tej Wigilii Zesłania no, o jedną rzecz, o to właśnie, żeby, żeby rozpalił we mnie to pragnienie czynienia uczniów. I, no i jak to Pan Jezus powiedział, że no, Bóg posyła Ducha za, zawsze, kiedy, kiedy Go o to prosimy. Więc, więc to pragnienie we mnie jest, doświadczam tego. I to się tak zapaliło, rozpaliło w, na, na tych, na tych rekolekcjach, tak? Czyli wracam z nich z takim, z innym, z innym, z innym jakby patrzeniem na, na to właśnie, jaki jest cel tej grupy w, w mojej parafii Mężczyzn Świętego Józefa i też ukierunkowuję właśnie działania, to, co tam się wydarzyło, i zobaczymy, jakie będą tego po roku owoce. Z Panem Bogiem.